Siemanko, z tej strony Esgarahir i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Farming Simulator dwa tysiące trzynaście z pięćset osiemnaście. Przywitaj się, cześć.
Cześć!
No, więc dzisiaj będziemy kupować pole.
Zaczynamy.
Już włączam sklep. Pożyczamy pięć tysięcy, dziesięć tysięcy, sto tysięcy, piętnaście, nie sto. Pożyczamy do stu dwudziestu. No bo stu dwudziestu siedmiu. Ej, to mój ciągnik. Dobra.
<laughs>
To ja jadę kupywać pole, nie? Czy ty chcesz?
No to jedź kupuj, bo ty wiesz, jak coś to się potargujesz trochę.
No dobra. Próbujemy. To ty pewnie zakultywujesz tam te pole. Te obok tutaj.
No, zobaczę jak wyjdzie.
No. Yy, chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie yy, cztery pięć sześć Kacpero, Prezesik dwa pięć osiem jeden i Mateusz R. Ponieważ
No, ja też przyłączam się do pozdrowień.
chcieli, żebym ich pozdrowił. Dobra, pole jest kupione, sto dwa tysiące tylko kosztowało. Tylko, albo jaś. <sighs> Dobra.
Całkiem niedrogo.
No, wcale nie. Nie wiem, czy na zwykłym tym, na łatwym nie kosztuje sto dwanaście.
No tam.
Przypadkiem. Dobra, to co, ja zaczynam siać.
Zacinaj.
Jak coś, to ten, kupię ci siewnik, albo ty sobie sam kupisz, nie wiem, czy masz kasę.
No, tylko ciekawe, czy wystarczy.
Dobra, to czym się włącza? B, nie, o, B, nie. Chyba B. Do tego się nie włącza, o, jeszcze lepiej. O Jezus, jedynko trzeba jechać. Jedynko, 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 jedyneczka, jedynko.
Wolniej, wolniej, wolniej.
Tak, nie będę tego całego zasiewał teraz na odcinku, bo to zbyt nudne jest. Ale kawałek zasieję, tam z dwa trzy przejazdy, porozmawiamy sobie. E, a potem, a potem, potem po odcinku się zasieje.
Tak.
Mamy tyle kasy, bo już całe zboże sprzedaliśmy. Ale debil ze mnie. Ja pierdzielę.
Zgadzam się.
Co?
<laughs> Nie, nie, nic.
Kurde, prze... niechcący przełączyłem na zwykłe zboże. Jezu. Znaczy na zboże, na trawę przełączyłem.
A jest.
Idiota. Dobra, kawałek będziemy mieli więcej trawy. Yy, chciałem pokazać i. O. Patrz. Nie, to nie to. Nie to. Jezus. Jezus. Patrzcie na nasze magazyny piękne. Wszystkiego zero. Jest zawaliście. No bo sprzedaliśmy, dlatego mieliśmy sześćdziesiąt, ja miałem sześćdziesiąt osiem tysięcy i pięćset osiemnaście miał chyba tysiąc tam.
Nie, bo tylko za...
Ojo, teraz to ciebie nie zrozumiałem, bo strasznie przycina. Coś dzisiaj z moim netem się dzieje, ale spoko.
No. Mi też.
Dobra, więc tak. Więc tak, więc tak, więc tak. Mm.
Nie lubię siać ogólnie. Mm. Ty lubisz?
A kto? Nie. To lubi.
Ale przycina.
Może swoich widzów ktoś lubi.
Właśnie, możecie powiedzieć, czy ktoś lubi. No niestety pięćset osiemnaście trochę przycina ciebie.
To nie mi zimno i ja się trzęsę. To pewnie dlatego.
Kurde no. Nie wiem, jak ten odcinek wyjdzie.
Jakby coś chciałem dobrze.
No spoko. Nie wiem, jakoś to ludzie przeżyją, a jak nie, to następnym razem postaramy się jakoś inaczej to rozwiązać. No.
Jak nie, to najwyżej zhejtują.
No.
Trudno mówi się.
No dobra. No co by tu? No co by tu? Nie chce mi się. Podniesiemy.
Okay.
Ja już przejechałem dwa paski, resztę skończę poza odcinkiem, teraz coś innego porobimy. Czy porobimy?
Biegniemy ogień. Ojej, ciąg.
<laughs> Zgadujcie ludzie, co... Oho, rozłączyło pięćset osiemnaście. Czekajcie. Zaraz może go połączę.
No, połączyło.
Dobra. Bo było roz... byłeś rozłączony.
Wiem. O Jezus, ale nie dojechałem brzydko. O, o, o.
Trudno.
Obawiam się, że będę musiał to poprawić.
Już może ktoś wie, co ja kombinuję. Ale być może ktoś nie wie. Nie wiem, czy mi to wyjdzie.
No ja na pewno nie wiem.
Nie, nie.
Co ty tam możesz kombinować?
Coś niecnego, mam niecne plany co do ciebie. Dobra. Mm.
Nie wiem jakim cudem, ale włączył się u mnie głos.
Spoko.
To co robimy?
Nie wiem, co robimy. Ty już skończyłeś?
Nie.
A.
A ty skończyłeś?
Ja nie, ja sobie się bawię.
No to widzisz. Może zrobimy jakiś ten...
Co?
Yy, wzorki, co?
No to właśnie rob-, piszę coś.
O lag. Czy ci przed chwilą też przycięło?
No, tak delikatnie.
Ale nie, ja pierdzielę, no to mój net dzisiaj. Strasznie widać obciążony jest.
O! Mam pomysł. Chodź, zrobimy te zawody. Kto szybciej napisze swój nick.
<laughs> Spo, tak. To ja zmieniam na jednocyfrowy. Na kro... Nie, mój nick będzie kropka, dobra?
Aha. Dobra.
To ja już. Ty masz ułatwione zadanie, bo ja ci już napisałem trochę. Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
A, rozumiem.
Czekaj, czekaj. Nie wiem, jak ósemkę napisać. No już chyba wiem. Jakoś może wyjdzie. Jak nie, to jakaś koślawa będzie, ale to spoko. To co ludzie, u mnie już nie, u nas już niedługo ferie są. Jeszcze...
No, a przed feriami zebranie?
A weź tam te zebranie. Ja mam bardzo dobre ceny.
Do oceny, no to ja nie wątpię, ale wiesz.
Ale wiesz, no.
E, no panie, ta twoja ósemka to wyszła jak,
Jak co?
jak trzeba. Nie żebym ja cię podpuszczał, ale teraz przyspieszyłbyś czas.
Nie, nie będę ten...
Jak,
Chociaż nie, bo trzeba całe zasiać, człowieku, nie będzie ten.
jakby to urosło, to ładnie by wyglądało, no.
Dobra. Yy, chodź, weźmiemy na przykład, nie wiem. Yy. Wiem! <laughs> Taki troll mały. Yy, tak. Zaraz coś zobaczysz. Momento uno. Musicie...
Co ty tam znowu?
M Dobra, mów, mów.
No, to ty mów.
Nie.
Co ty kombinujesz?
No. Muszą nam ludzie...
No.
Yy, wciśnij tab. Jeszcze raz.
Tak. A, to o to chodzi.
I jedziemy na farmę, chodź. Tam prosto.
Wiem, no już gdzie farma. Nie musisz przypominać, jak wyścigi.
Uch, cześć! Macham do ciebie. Yeah. Dobra. O Jezus! Się przycie... Aha, ty kurde! Zbuju ty.
Gdzie ty tam jedziesz?
No,
Gdzieś po, po tych... Po górach?
no ja jadę tam, gdzie trzeba.
Nie.
Panie dzieju.
Wiesz, że dla tej maszynki przeszkadza nawet chodnik?
Wiem. Widziałem przedtem. Wyłącz zbieranie trawy, włącz ją.
Skoczę na asfalcie.
Gdzie ty już jesteś?
W drodze.
A, spoko.
Lewym pasem.
A ja jestem dalej. Z deka. No bo dobra, włączymy mapę, niech ludzie widzą.
Jo, ja tylko jedenaście kilometrów na godzinę jadę. O ty panie dzieju, gdzie ty tam? No nie, znowu rozłączyło. Ja pizgam. Co my dzisiaj?
No, ja już jestem.
No patrz, ja już jestem.
Mnie zatrzymała policja do kontroli, dlatego bo jestem później.
No to co? Kosimy tutaj, nie? Zawsze to troszkę kaski wpadnie.
Kosimy i zbieramy, tak?
Ta. Czekaj, to brrr, będzie brrr i jedziemy. Ja cisnę już. Czekaj, taką profesjonalną kamerę wezmę. Nie jadę za szybko, nie. Kosi? Kosi kwiatki?
Dobra.
Kosi kwiatki.
Koketki.
Już zaraz będę miał tysiąc w zbiorniczku. No więc nie wiem, ludzie, nie miałem pomysłu na ten odcinek. A nie będę cały ten, cały czas siał, no to bo to za nudne, a tutaj to sobie się chociaż troszkę pojeździ. Zium, kosiareczką. Zium. Tu.
Chyba nikt się nie obrazi, jak trochę zostawię niedokoszonej trawy, nie?
Spoko, ja też tutaj nie koszę, tak wiesz.
Aha.
Profesjonalnie.
Trzeba było tak od razu.
No mogłem powiedzieć. Yy, tylko wiesz, że ferie to są u każdego inaczej? Znaczy...
Nie u każdego inaczej, tylko w każdym województwie inaczej.
Województwo. No właśnie. U nas akurat jest no za tydzień dopiero.
Niektórzy pewnie już mają.
Pewnie tak.
Są szczęśliwi.
No. Siemanko. A ja już pełny. <laughs> Dobra, to ja jadę wywieźć te swoje badziawyko.
Ja mam pięćdziesiąt procent.
Mam już sto procent. Wiesz, gdzie wywozi się trawę, nie?
Wiem, wiem, o Jezus.
Dobra, ja sobie łyknę herbatki mojej pysznej.
Mhm.
Znowu chcesz łyka, to pij. Już? Chyba znowu rozłączyło. Halo? Halo? No, tak myślałem. O, rozłączyło go. Jesteś? Uuu. Uuu. Ku. No, no nie. Już go nie ma. Poszedł sobie. Czekajcie. Momento. Dobra, jestem z powrotem. Jesteś?
No, ja też. Jestem, jestem.
No.
Dobra, ja już mam napełniony zbiorniczek. Wysypałeś?
No już wysypuję. Tam dużo kaski za to nie ma, ale zawsze to coś.
Ale tam trochę.
No, troszkę, no zawsze będzie, nie?
To się chyba nigdy nie zwróci nam, no te kosiarki, ale dobra.
<laughs> Nie, zwróci się.
Co?
Zwróci się. Kiedy?
Yy, ja za nie zapłaciłem razem siedem tysięcy.
O się. Pierun.
Dobra, zaraz kończymy odcineczek. Bzium, to jeszcze pośmigamy. Dobra, chodź wyścigi zrobimy.
Poczekaj, daj mi wysypać, bo ja nie powoli pojadę.
No spoko. To i ja jadę wysypię resztę. Tyle co mam już tu nazbierane.
To chodź, wyśpiemy razem.
Zią. No to poczekaj na mnie chwilę. Czekaj, poczekaj, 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 poczekaj. O nie. Dobra. Na trzy cztery ciskamy, wciskamy Q. trzy, cztery.
Trzy, cztery.
<laughs> Mniej więcej równo.
Hej, fajnie. Że twoją coś szarpie.
Twoje nie. A ty szybciej.
Nie, twoje trochę szybciej.
Twoja trochę szybciej.
Nie, nie, twoje.
Twoja. Ole kasa szybko zawala.
No, u mnie to nie szybko.
Mhm. <laughs> Dobra, chodź. Tu. O Jezus. O rynne.
Pięknie, pięknie. Poła mnie twoje.
Ojciec kupy wiem. Znam te teksty. Dobra. Oho. Okej, koniec czasu, więc my się będziemy żegnać tym wyścigowym akcentem, tylko czekajcie. Ustawimy się... Ustaw się na równo spo, na równo polu. Na polu.
Du, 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 hamulce słabe. Trzeba naprawiać.
Tak troszkę do przodu. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Jeszcze trochę. Dobra, trzy, cztery.
Cztery.
Jedziemy!
Ej, ty szybciej jedziesz.
Dobra. Więc my tym miłym, wyścigowym akcentem żegnamy się. <laughs> Wiedziałem, że to zrobisz.
Aaaa,
Żegnamy się.
karamba!
Dzięki za oglądanie i siemanko, cześć.
Cześć.
No, koniec.